Witam gorąco wszystkich. Ja jestem Dariis i zapraszam Was do poradnika dla początkujących, gdzie omówię tworzenie postaci. Tak jak mówiłem, dla początkujących jest skierowany ten materiał, bo jak wiadomo, troszeczkę ludzi przybyło do nowego farminga, może nie mieli styczności w poprzednim farmingu, więc pomyślałem sobie, że zrobię właśnie taki materiał, aby mniej więcej naświetlić, jak tu wygląda sprawa z tworzeniem postaci. W każdym razie nie jest to jakieś skomplikowane, aby tutaj sobie stworzyć tą postać. Tutaj głównie polega na tym, aby sobie tutaj powybierać stosowne, pasujące dla siebie czynniki. W pierwszej zakładce mamy jak to powiedzieć, kształt rysy twarzy, którą możemy sobie wybrać. Jest 6 męskich i 6 żeńskich. Także są różne, jeśli chodzi o kolor skóry, jeśli chodzi o rysy twarzy, czy to będzie europejska, czy to będzie Europejczyk, czy to będzie Azjata, czy to będzie Afrykańczyk z Afryki. Także takie rysy można sobie powybierać. Dalej w kolejnej zakładce mamy tutaj możliwość wyboru stylu włosów. Ja może sobie wyłączę czapkę, żeby było to widoczne. I okulary też wyłączę, żeby... O, cyk. Dobra. Także mamy tutaj osobnika łysego. Przejdziemy teraz do fryzury i jak widać są różne fryzury, które można sobie dostosować do głowy. Te fryzury są takie same do każdej rysy twarzy. Także tutaj nie będzie miało znaczenia, jakie rysy sobie wybierzemy przy wyborze twarzy. Przy wyborze twarzy nie ma możliwości tutaj konfigurowania kolorów. Kolory są dostępne tu przy konfigurowaniu włosów, czyli tutaj na przykład jeśli sobie weźmiemy włosy, wciśniemy sobie trójkąt, bo jak wiecie, prezentuję to wszystko na konsoli PlayStation 5. No i tutaj mamy właśnie możliwość dostosowania sobie kolorów, jakie tam chcecie. A dajmy na to taki sobie włączymy. No i później można sobie wzory włosów sobie dobrać, jakie tam byśmy chcieli. Następnym sektorem jest właśnie miejsce, gdzie znajdują się zarosty. Tu również można sobie zarost dobrać do twarzy. Również nie jest oddzielne do rysy twarzy, to jest to samo, do każdej twarzy będzie to samo.
No i tu również można sobie zmienić kolory. Aczkolwiek jeśli zmienimy sobie znowu tu kolory, no to się zmienią również kolory włosów. Także jeśli zmienimy sobie zdanie, stwierdzimy, że tym może jednak siwy będzie pasować, no to ustawiamy sobie wciskając X. Jeśli sobie przejdziemy tutaj do zakładki z ubraniami, <clears throat> no to tutaj mamy troszeczkę już więcej zabawy, ponieważ jeśli sobie wybierzemy jakiś strój dwuczęściowy, czyli to są stroje dwuczęściowe, to będziemy mogli sobie później po wyborze, zaraz, ten jest dwuczęściowy jeszcze, ten jest? Jest, dobra. Stroje dwuczęściowe będzie można sobie zmienić górną nawierzchnię, czyli na przykład top, kurtka, koszula, to już będzie można sobie zmienić. Później sobie spodnie będzie można zmienić, czyli tutaj już jest większa możliwość miksowania. W przypadku, gdy wybierzemy sobie jednoczęściowy, czyli to od tego kończywszy na tym, jeszcze tylko sprawdzę, czy ten też jest dwuczęściowy, nie jednoczęściowy. Także tutaj w tym już nie będzie możliwości zmienienia sobie góry. Jeśli sobie weźmiemy to, no tutaj już nie ma możliwości zmienienia koszulki pod tym. Ta koszulka jest dopięta, podpięta pod te spodnie i tutaj już nie będzie żadnej zmiany. To taka właśnie ciekawostka. Tu też, jeśli sobie weźmiemy, to możemy sobie zmienić koszulki. O, to jest mega. <clears throat> Także różne tutaj góry, odzianie górnego odzienia można sobie załatwić. O. Później w tych koszulkach tutaj są niemarkowe, tutaj mamy markowe. O. Tutaj już można sobie wybrać jakieś marki. Macie logo obok właśnie w górnym prawym rogu. Także można sobie o nawet takie koszulki czy bluzy z Farming Simulator również sobie wybrać. Te bluzy, którą tutaj widzicie, to są uniformy właśnie pracowników Giants Software. <laughs> To udało mi się gdzieś wyczaić tą informację. No i tutaj mamy przeróżne marki, Kuboty, John Deere, Massey Fergusony, także jeśli jesteście fanami jakiejś marki, można sobie to bardziej podkreślić, nosząc takie rzeczy. Natomiast jeśli chodzi o spodnie, To mamy różne, są dżinsy krótkie. No teraz doszły właśnie krótkie, nie było tego wcześniej. Także fajnie to tutaj pasuje. Podobają mi się te style właśnie tych spodni. Jest to lepiej zrobione niż FS22. No i mamy jeszcze markowe spodnie, które też możemy dopasować później do koszulki lub marki, którą sobie wcześniej wybraliśmy górę, koszulki jakieś, no tak jak mówiłem. Nie ma takiego dużego wyboru, aczkolwiek no, jest kilka. Następnie buty. Buty już będą, myślę, wydaje mi się, że nawet przy wyborze jednoczęściowego stroju. Tak, buty te są również już do wyboru, bo to jest osobny element, więc tu możemy sobie też również wybrać buty, jaki kolor. Wróć. Ja jeszcze zapomniałem dodać, że przy wyborze dwuczęściowego można wybrać kolor tutaj, koszulek różnych. Także też to mamy tutaj możliwość takie właśnie dostosowania koloru. I te wszystkie możliwości, jeśli jest kolor do wyboru, no to macie tutaj przy każdym ciuszku ikonkę właśnie, że można kolor zmieniać. W przypadku jednoczęściowego, no to tutaj się zmienia ten kolor. Może nawet różowy sobie rzucić. Proszę. <laughs> Łososiowy. Nie, no dobra, spoko. Także tu wybieramy kolory właśnie od razu z tego punktu. Na strażak wiadomo, tutaj w tym przypadku nie zmienimy sobie koloru. Dobra, jeśli chodzi o spodnie, to jest to samo z tymi kolorami. Też można sobie pozmieniać. Jeśli chodzi o markowe, to tutaj tylko wybrane są pewnie i wybrane kolory również będą. W jakich kolorach występuje dana marka. I jeszcze zobaczę tylko na koszulki. No też są wybrane, które można zmienić kolory. Także no, tam jest troszeczkę ograniczone ze względu na markę firmy, która ma zastrzeżone jakieś tam kolory. Jeśli chodzi o obuwie, to tu mamy do wyboru w FS25 nowe trzewiki, czyli kroksy, sandały, japonki nawet są, powiedzmy. Także jest większy wybór tych bucików. Chodzi mi o typ bucików, bo są adidasy, bo są sandały, jakieś wyjściowe buty są, no i robocze również, jak i sportowe. Kolory tak samo można sobie pozmieniać w zależności jakie tam chcemy. Także fajnie. Ale ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 2, 4, 6, 7, tak? No, 7 butów, które można zmienić sobie kolor. Są również markowe buty, czyli co tu mamy? Elten.
A, to wszystko Elten jest. Jest jedna firma i później jest Husqvarna, John Deere i New Holland. A nie wiedziałem, że New Holland ma też <laughs> swoje buty, ale fajne są. Następnie mamy okrycie głowy, czyli czapeczka jedna, później zimowa, tu taki berecik fajny. To wcześniej było. Chyba do tego kasku były wcześniejsze, a tu są chyba nowe, bo jest kolejny jakiś beret, tego nie było. Bandana, tego też nie było. Tego i tego i tego też nie było. Także są i słomiane kapelusze. <laughs> Fajnie to wygląda. No i również można kolory zmieniać w dowoli, żeby pasowało się, dopasować do reszty kostiumu. Także o, to jest większy wybór tych bandan. O nic skomplikowanego. No i tutaj później mamy markowe, czyli do leśnictwa, Husqvarna. Później mamy, co tu mamy? Strauss, Case'a, Aero i Farming Simulator. O, poluję na tą czapeczkę. <laughs> Jest ciekawa. No i później mamy firmowe John Deere, tu Krone, fajnie też wygląda. New Hollandy, Kuboty, później Massey Ferguson, o, damska Kubota, też fajnie wygląda, Valtry, Volvo. Także jest wybór dość spory, jeśli chodzi o czapeczki. Rękawice, tutaj jest troszeczkę ograniczone. Konkretne takie w zależności jaką pracę będziemy wykonywać. Kolory można zmieniać, na markowych już nie, ale też ciekawie wyglądają. No i ostatnią zakładkę to są okulary, także tutaj można sobie powybierać przeróżne oprawki futurystyczne, sportowe, bezpieczeństwa, no i dekoracyjne również takie. No. Także myślę, że warto sobie tutaj pochodzić, poćwiczyć troszeczkę. Nie jest to nic skomplikowanego, wszystko intuicyjnie działa. Także bardzo prosto sobie tutaj stworzyć postać. Jeśli tworzymy sobie jakąś rozgrywkę, gdzie mamy jakiś tam dany scenariusz, zawsze można sobie tutaj pod to podpiąć różne ubrania, bo tym razem mamy większy wybór ubrań swobodnych, nie tylko związanych z farmingiem, ale też wyjściowych, także zawsze coś można znaleźć. Dobra, z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że się przydało. Jeśli tak, to wy wiecie co robić. A ja Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam na kolejny poradnik już niebawem. Na razie, cześć.